W nocy nie ma ruchu na ulicach, mieszkańcy nie korzystają z oferty kulturalnej czy restauracyjnej centrum, nie ma tak dużych przejazdów komunikacją w nocy. Wprowadzamy okresowe wyłączenie lamp ulicznych na terenie Krakowa. Od północy do 4 rano lampy w Krakowie nie będą się świeciły, nie będzie się świeciła także iluminacja mostów czy zabytków. Da to miastu oszczędności na poziomie 20 tysięcy złotych za każdą taką noc. Te 4 godziny funkcjonowania lamp i iluminacji w mieście kosztuje właśnie 20 tysięcy złotych. My mamy do wyłączenia 1300 punktów zasilających. Większość z nich uda się wyłączyć zdalnie, natomiast dla części trzeba będzie ręcznie przestawić zegary sterujące, co oznacza, że jeszcze na niektórych ulicach oświetlenie będzie działało do końca tego tygodnia, natomiast sukcesywnie będzie ono wyłączane.